Cześć, tu Jerzy. W dzisiejszym odcinku Soku z Jednorożca zajmuję się dalej porzeczką czarną. Na początek bieżący postęp prac wygląda następująco. Porzeczka jest od tygodnia w bańce, sobie ładnie, nie wiem, widać, przechyla się, źle widać, widać. Eee, w każdym razie wsypane są już dwa kilo cukru, pierwszy po dwóch dniach, na starcie był pierwszy, później po dwóch dniach był drugi. W tej chwili jest dzień siódmy, dzisiaj będę dosypywał kolejny cukier. Oczywiście mogłem zrobić to dzień wcześniej, ale to nie jest apteka, tu nie muszę mieć wszystkiego dokładnie na czas. Mogę sobie to dzień odpuścić, tak? Nie ma tu jakiegoś wielkiej wtopy. Ogólnie to wino robię na tak zwanym totalnym wyjebie. Jak pewnie zobaczyliście to na poprzednim odcinku, czyli po pierwsze, nawet nie wysiliłem się, żeby te porzeczki przebrać, wyjąć z nich ślimaki, Eee, wyjąć wszystkie ogonki, zgnieść. Ja po prostu totalnie to odpuściłem. Stwierdziłem, że zrobię wino takie, które będzie totalnie po prostu zrobione na, na odwal. Na to takie totalny wyjeb. Teraz tak, jak to wygląda? Oczywiście mrożenie nie pomogło porzeczkom. Czemu? No bo nie, no trzeba je rozgnieść, więc w tej chwili sytuacja będzie taka, że za po wsypaniu tego kilograma, czyli dzisiaj, czyli to będzie trzeci kilo, mamy już trzydzieści B L G startowego, czy startowego, no sumowanego. Eee, I tak naprawdę wino już ma w sobie na tyle alkoholu, że takie operacje jak przepłukanie tego już jest w miarę bezpieczne, bo to się tak łatwo nie, zain- nie zainfekuje. Teraz, co ja chcę zrobić? Dosypać cukier, poczekać jeszcze z... No niech to dofermentuje, czyli jakieś tam e, z trzy cztery dni. Po trzech czterech dniach widzicie, jak na bieżąco to sobie jeszcze pyrka. Już trochę nie za szybko, ale cały czas pyr, pyrka, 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 pyrka. Eee, za te trzy dni e, zleję wszystko, co tu jest, łącznie z osadami. Zresztą zobaczcie jedną rzecz, to pracuję na bajanusach. Jest bardzo mało osadów. Te osady są bardzo zwarte. Eee, problem jest taki, że to mi nie pasuje. Zapach bajanusów mi nie pasuje. Ja czuję to wino i to nie jest to. Te, te, drożdże, te drugie drożdże, na których robię zazwyczaj, czyli ten Aromatics Wine Complex, czyli drożdże dla leniuszków, moim zdaniem mają dużo lepiej, dużo lepiej podbijają aromaty owocowe. Tutaj czuć taki, ja czuję taki taki słaby posmak bajanusów. To znaczy taki, taki, no ma taki charakterystyczny, bardzo wyrazisty zapach, który mnie odrzuca i mam wrażenie, będzie go czuć w końcowym winie. E, w każdym razie za trzy dni chcę się pozbyć osadów z dna. Porzeczkę wycis- wyciągnąć na wierzch, zmiażdżyć tak, żeby wyciągnąć świeży sok, bo to tak naprawdę przecież w tym, w tym nastawie nie włożyłem niczego do zamrażalnika na potem, tak? Czyli na tą końcow- końcówkę. Więc w tej chwili chcę po prostu wziąć te porzeczki, rozdziablać je, żeby wyciągnąć świeży sok i jeszcze popracować chwilę nad fermentacją. Mm, jak mówię, wino na totalnym wywaleniu robię się w ogóle. Chcę zrobić to po prostu takim Jakby to w ogóle się nie przykładając, zobaczyć, czy w ogóle to, czy coś z tego wyjdzie, tak? E, musi wyjść, bo to dobry owoc, dobre drożdże, więc, więc nie ma siły, ale po prostu próba. To jest taka próba sama w sobie. E, co tu więcej z tym winkiem? No, podobał się wam bardzo wkład rybno-mięsny. Ktoś mi nawet udowadniał, że motyw ze ślimakiem i rybą to jest wkręt jakiejś gazety. No fakt, ja to widziałem w parunastu różnych publikacjach, okazało się, że to po prostu ktoś kogoś wkręcał i cała Polska w to uwierzyła. No okej, okej, no kajam się. W każdym razie w tej chwili wygląda tak, że ja sobie to mieszam, za chwilkę wyciągam pana, o, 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 pan cukier. Kolejny kilogram idzie do środka. Oczywiście nie używam żadnego syrop, sop, sosu syropowego, przecież mam wywalone. Eee, po prostu na chama to wsypię, bełtnę parę razy i pozamiatane. Eee, co tu więcej? No kurczę, ten odcinek będzie krótki, ponieważ to drugi część, e, druga część porzeczki. E, jeszcze mam do nakręcenia krótki filmik o końcówce truskawki, bo już truskawka też gotowa. I to właściwie tyle. Ten odcinek jest krótki, bo tylko kontynuuję temat, więc ja tak się ładnie ułożę i posłucham sobie, jak mile mi pyrka winko przy tym, przy uchu i w ogóle. To tyle. Papa i w ogóle tyle. Co miałem powiedzieć? Bla.